Taormina to jedno z najbardziej malowniczych i eleganckich miast Sycylii, położone wysoko nad turkusowymi wodami Morza Jońskiego. Znana z przepięknych widoków, romantycznych uliczek i imponujących zabytków, od wieków przyciąga artystów, pisarzy i turystów z całego świata. Nad miastem góruje wulkan Etna, który w pogodny dzień można podziwiać z punktów widokowych. Spacer po Taorminie to podróż w czasie, od starożytnych ruin przez średniowieczne pałace, aż po tętniące życiem kawiarenki i eleganckie butiki. Czy naszym zdaniem Taormina jest jednym z najpiękniejszych miasteczek wschodniej Sycylii? Zdecydowanie tak. A czy przy tym jest totalnie zatłoczona i nastawiona głównie na turystów? Również tak. Zwiedzajcie Taorminę razem z nami i wyróbcie sobie własne zdanie na jej temat. Przedstawimy Wam atrakcje tego miasta w kolejności, w jakiej my je zwiedzaliśmy, ruszając z parkingu Porta Catania Parking. Znajduje się właśnie przy bramie Porta Catania, od której ciągnie się główny deptak Corso Umberto i dochodzi aż do zamykającej Stare Miasto bramy Porta Messina.
Kolejny dzień na Sycylii zaczynamy od zwiedzania Taorminy.
Jest to jedno z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych miasteczek na Sycylii. Na pewno warto tutaj zajrzeć. Jadąc do Taorminy musicie wziąć pod uwagę, że jest to tutaj dramatyczna sytuacja z parkingami. Musicie wykazać się wielką cierpliwością, żeby znaleźć jakiekolwiek miejsce, nawet na płatnych parkingach.
A najlepiej przyjechać tu wcześnie rano.
Porta Catania to pierwsza z historycznych bram miejskich, położona na początku lub końcu Corso Umberto, zależnie od tego, z której strony Taorminy zaczniecie zwiedzanie. Jej obecny kształt pochodzi z piętnastego wieku. W pobliżu znajduje się parking oraz wejście na teren starówki. To idealne miejsce, by rozpocząć lub zakończyć zwiedzanie, z czego skorzystaliśmy. Od razu przy Porta Catania zboczyliśmy odrobinę w prawo, żeby zobaczyć Palazzo dei Duchi di Santo Stefano. To rezydencja książąt Santo Stefano z czternastego wieku, utrzymana w stylu gotyckim z elementami arabskimi. Obecnie mieści się tu galeria sztuki i siedziba miejskiego urzędu. Ogród wewnętrzny i bogato zdobione wnętrza to prawdziwe perełki architektury. I wracamy do Corso Umberto, czyli głównego deptaka Taorminy, prowadzącego przez całe Stare Miasto, pełnego butików, kawiarni, galerii i restauracji. Ulica tętni życiem od rana do późnych godzin wieczornych i stanowi centrum życia towarzyskiego miasta.
Właśnie do tej głównej ulicy Taorminy mamy największe zastrzeżenia. Z jednej strony wszystkie przepiękne zabytki leżą właśnie przy niej. Z drugiej strony jest ona okropnie zatłoczona, a nie byliśmy w szczycie sezonu. Tym, co najmniej nam się podobało, było nastawienie tej ulicy praktycznie tylko na turystów. Nie było tu włoskich klimatycznych sklepików, ale mnóstwo globalnych sklepów sieciowych oraz luksusowych butików czy sklepów z pamiątkami na jedno kopyto. Ciężko nawet było znaleźć sklep z pamiątkami robionymi lokalnie, a nie sprowadzanymi z Chin. Piazza Duomo, czyli plac katedralny w Taorminie, w przeciwieństwie do wielu innych włoskich miast, nie jest największym i głównym placem miasta. Jest kameralny i urokliwy. Pozostaje on w cieniu placu dziewiątego kwietnia, do którego niedługo dojdziemy. W jego centrum znajduje się zabytkowa fontanna, a dookoła rozlokowane są restauracje i sklepy oraz oczywiście katedra. Wspomniana fontanna di Piazza Duomo jest barokową fontanną z siedemnastego wieku, której centralnym elementem jest centaur, symbol miasta Taormina. Stanowi popularne miejsce spotkań i częsty temat zdjęć turystów. Fontanna jest pięknie podświetlana nocą. Duomo di Taormina, czyli katedra Świętego Mikołaja, powstała na początku trzynastego wieku i od razu zaczęto nazywać ją twierdzą, ze względu na masywne mury i wieżyczki przypominające średniowieczny zamek. Świątynia była później kilkukrotnie przebudowywana, dlatego obok surowych romańskich form znajdziemy tu elementy gotyckie i barokowe. W środku uwagę zwracają trzy nawy, oddzielone kolumnami z różowego marmuru, a także bogato zdobiony ołtarz główny. Warto zwrócić uwagę na drewniany sufit i zabytkowe obrazy. Z Piazza Duomo idziemy do Piazza Nove Aprile. To najbardziej znany plac w Taorminie i jedno z tych miejsc, w których każdy zatrzymuje się na dłużej. Ma charakterystyczną czarno-białą posadzkę i taras widokowy, z którego rozciąga się niesamowity widok na Etnę i wybrzeże Morza Jońskiego.
Sama nazwa placu pochodzi od dziewiątego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, dnia, w którym ogłoszono zjednoczenie Włoch. Okazało się jednak, że była to pomyłka, fałszywy alarm. Mimo tego dziewiątego kwietnia zapisał się w pamięci mieszkańców tak mocno, że stał się nazwą głównego placu miasta. Plac otaczają kawiarnie, kościół barokowy San Giuseppe ze spektakularnymi schodami i średniowieczny mały kościółek Sant'Agostino. Przy placu znajduje się jeszcze zabytkowa wieża zegarowa z wbudowaną bramą, jedną z ikon Taorminy. Rozdziela Corso Umberto na dwie części i stanowi bramę do Piazza Nove Aprile. Warto zatrzymać się tu na chwilę i podziwiać architekturę oraz życie miasta. Na Piazza Nove Aprile od razu rzuca się w oczy barokowy kościół San Giuseppe. Powstał w siedemnastym wieku i prowadzą do niego szerokie, reprezentacyjne schody, które stały się jednym z najbardziej charakterystycznych kadrów Taorminy. Jego jasna fasada pięknie kontrastuje z czarno-białą posadzką placu, a w środku znajdziemy bogato zdobione sztukaterie i pastelowe freski na sklepieniu. Kościół poświęcono świętemu Józefowi i do dziś pełni ważną rolę w życiu religijnym mieszkańców. To miejsce, które łączy funkcję świątyni z wyjątkową oprawą architektoniczną, idealną do zdjęć i filmów. W samym centrum Taorminy stoi kościół świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. To barokowa świątynia z siedemnastego wieku, zbudowana na ruinach starożytnej świątyni poświęconej Jowiszowi. Jej jasna fasada z rzeźbami i ozdobnym portalem pięknie wyróżnia się na tle otoczenia. Wnętrze jest stosunkowo niewielkie, ale kryje cenne dzieła, między innymi marmurową statuę świętej Katarzyny i zdobiony ołtarz główny. Ciekawostką jest to, że podczas prac archeologicznych odkryto pod kościołem fragmenty rzymskiego forum, które można dziś zobaczyć. To jedno z tych miejsc, gdzie historia starożytna i barok spotykają się dosłownie w jednym punkcie. Tuż obok kościoła świętej Katarzyny stoi bowiem antyczny Odeon, niewielki teatr rzymski pochodzący z pierwszego wieku naszej ery. Kiedyś mieścił około czterystu widzów i służył głównie do muzyki, recytacji poezji i spotkań publicznych, a nie do walk gladiatorów jak większy teatr grecki. Zachowały się fragmenty sceny i murów, dzięki którym można poczuć, jak precyzyjnie budowano takie miejsca w starożytności. Ciekawostką jest, że Odeon został odkryty dopiero w dwudziestym wieku, ukryty pod późniejszą zabudową i dziś pozwala zobaczyć w miniaturze atmosferę rzymskiej Taorminy sprzed niemal dwóch tysięcy lat.
A zaraz obok znajduje się Palazzo Corvaja, jeden z najstarszych i najbardziej charakterystycznych pałaców miasta. Powstał w trzynastym wieku i przez wieki był przebudowywany, łącząc elementy architektury normańskiej, arabskiej i gotyckiej. Jego kamienna fasada z ozdobnymi łukami i wieżyczką przypomina małą fortecę, a w środku kryją się sale z pięknymi stropami i detalami architektonicznymi. W przeszłości pałac był siedzibą arystokracji i miejscem zebrań lokalnego parlamentu, a dziś można tu zobaczyć wystawy poświęcone historii Taorminy i średniowiecznej Sycylii. I tak docieramy do północnego krańca Taorminy. Stoi tu Porta Messina, jedna z dwóch historycznych bram miejskich. Została zbudowana w piętnastym wieku i przez wieki była głównym wejściem do miasta od strony Messyny. Solidne kamienne mury i łukowa konstrukcja nadają jej charakter obronny, przypominając, że Taormina przez stulecia musiała bronić się przed najazdami. Nazwa bramy przypomina kierunek, w którym prowadzi, w stronę wybrzeża i miasta Messina. Kierujemy się teraz na południowy wschód miasta, gdzie znajduje się Teatro Antico di Taormina, słynny, starożytny teatr grecko-rzymski, najsłynniejsza atrakcja miasta. Najważniejszą atrakcją turystyczną do zobaczenia w Taorminie jest starożytny teatr, którego początki sięgają trzeciego wieku przed naszą erą.
Teatr jest przepięknie położony, widać stąd morze, góry, a jeżeli będziecie mieli trochę szczęścia, to może zobaczycie też Etnę w całej okazałości. Niestety podczas naszej wizyty tutaj była za chmurami.
Zbudowany w trzecim wieku przed naszą erą, pierwotnie pełnił funkcję greckiego teatru, a później został przebudowany przez Rzymian. Teatr mógł pomieścić kilka tysięcy osób i służył do przedstawień dramatycznych, muzycznych i publicznych zgromadzeń. Jednym z największych atutów tego miejsca jest jego położenie. Z widowni rozciąga się zapierający dech w piersiach widok na morze, a przy odrobinie szczęścia można też zobaczyć wulkan Etna. Dziś Teatro Antico jest nadal miejscem koncertów i festiwali, a spacerując po jego kamiennych ławach można poczuć atmosferę starożytnej Taorminy. Kręcąc się po mieście, postanowiliśmy doładować baterię w Bambarze. To kultowy bar znany z ceramicznych kafelków i najlepszej granity w mieście. Miejsce to podobno jest popularne wśród influencerów i podróżników kulinarnych. A przy tym, co ciekawe, oferuje naprawdę przyjemne ceny.
Wnętrze zdobią kolorowe dekoracje, a menu kusi klasycznymi smakami Sycylii, od cytryn po migdały i pistacje. Z naszej strony polecajka. Spacer w dolne rejony miasta, czyli kierując się do Isola Bella i okolicznych plaż, proponujemy połączyć ze zwiedzaniem Villa Comunale. To miejski ogród botaniczny. Została założona pod koniec dziewiętnastego wieku przez angielską arystokratkę Lady Florence Trevelyan, która zakochała się w Taorminie i postanowiła stworzyć tu przestrzeń pełną egzotycznych roślin i kwiatów. W ogrodzie rosną palmy, kaktusy, drzewa cytrusowe i bugenwilla, a wśród zieleni prowadzą kręte alejki, a także znajdziecie tu wygodne ławki idealne na odpoczynek. Z ogrodu rozpościerają się również przepiękne widoki na morze. Dzięki zieleni i cieniowi Villa Comunale jest jednym z najbardziej urokliwych miejsc w mieście na spacer i odpoczynek od włoskiego upału. Można się tu również natknąć na małe, urokliwe budynki w stylu wiktoriańskim. Zostały stworzone pod koniec dziewiętnastego wieku przez Lady Florence Trevelyan jako dekoracyjne elementy ogrodu i dziś, choć niektóre są w stanie zniszczonym lub w remoncie, dodają miejscu wyjątkowego klimatu i tajemniczości. Tuż u wybrzeży Taorminy znajduje się malownicza Isola Bella, mała wysepka połączona z lądem wąskim pasem kamieni i piasku. Znana jest jako perła Morza Jońskiego. Jej strome klify, skaliste wybrzeże i gęsta roślinność tworzą niemal bajkowy krajobraz. Na wyspie znajduje się rezerwat przyrody, w którym rosną rzadkie gatunki roślin, jednak wstęp jest płatny. Woda wokół przyciąga miłośników plażowania, snorklingu i nurkowania. Isola Bella zmienia się wraz z przypływem i odpływem. Czasem wygląda jak samodzielna wyspa, a czasem jest połączona z plażą niewielkim przesmykiem, co dodaje jej uroku. Z plaży do górnej części miasta polecamy wrócić kolejką linową. Jest to sama w sobie niewielka atrakcja.
Taormina jest malownicza i piękna, nie mamy co do tego wątpliwości. Jednak odnieśliśmy wrażenie, że nie do końca jest to prawdziwe włoskie dolce vita, a bardziej nastawienie na masową turystykę. Nic to jednak Taorminie nie odbiera z jej uroku i zdecydowanie warto tu zajrzeć na co najmniej jeden dzień podczas zwiedzania Sycylii. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym miasteczku, jeśli już tam byliście, lub jakie macie wrażenia po obejrzeniu naszego filmu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!